Siemaneczko wszystkim, tu Lisla, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o wojnie Woo vs Choo. Zanim jednak przejdziemy do sedna, standardowo chciałbym was zaprosić na grupę Trap Community Polska, do której link macie w opisie. Jeśli interesuje was amerykański rap, albo trap, albo drill, a na tej grupie was jeszcze nie ma, to nie czekajcie, tylko kliknijcie w opisie. A my tymczasem przechodzimy sobie już do sedna. Woo i Choo to gangi działające w Nowym Jorku. Ogólnie, o ile w miarę prosto opisuje się gangi z Jacksonville czy z Chicago, no bo tam ich struktura jest w miarę prosta, o tyle Nowy Jork to jakaś masakra, no bo mamy tam do czynienia z pomieszanymi stanami różnych gangów, jakimiś afiliacjami, złączeniami, ktoś ma z kimś bifa, ktoś z kimś się łączy, no naprawdę, no jest to takie zagmatwane. Najpierw jednak opiszemy sobie te gangi oddzielnie, no a potem powiemy sobie, dlaczego mają ze sobą wojnę. Warto na początek powiedzieć, że Woo i Choo nie są jednolitymi strukturami i gangami. Są afiliacjami wielu mniejszych i większych setów różnych gangów. Myślę, że część ludzi może widzieć to tak, że Woo to Cripsi, a Choo to Bloodsi. Jest to fałszem, no choć zawiera poniekąd ziarnko prawdy, ale po kolei. Najpierw opiszemy sobie oddzielnie te dwie wielkie afiliacje, zaczynając od Woo. Myślę, że akurat Woo kojarzycie, bo w końcu pojęcie, określenie Woo jest bardzo często kojarzone z Pop Smoke'iem. Ma on nawet dwa mixtape nazwane Meet The Woo, jednak Woo to o wiele większa afiliacja. Woo to afiliacja wielu setów gangów Crips i Bloods oraz pozostałości po tak zwanym Wave Gangu. Najpierw zaczniemy sobie od Cripsów należących do Woo. Dodam, że Woo to skrót od We One Order. Więc już na samym początku możecie być nieco zaskoczeni, no bo zapewne kojarzycie, że zarówno Cripsi, jak i Bloodsi to gangi działające w Los Angeles. Jest to prawdą, no bo rzeczywiście te grupy powstały i rozwijały się w LA, jednak z biegiem lat wyemigrowały także do innych miast w USA, w tym do Nowego Jorku, no i Cripsi nie są w tej kwestii wyjątkiem. Cripsi pierwszy raz pojawili się w Nowym Jorku około 1993 roku. Wówczas wyłonił się set tego gangu nazywany Harlem Crips, nazwę tę zmieniono potem na The Rolling Thirties Crips. Z czasem tych setów zaczęło pojawiać się coraz więcej, no i niektóre bifowały z setami Bloods, niektóre między sobą, inne bifowały jeszcze z innymi gangami. Ogólnie New York Drill jest dość trudny do opowiadania, bo te relacje gangów i setów, no i trudne do opisania, jednakże z biegiem lat w LA zaczęło pojawiać się coraz więcej setów Crips i część z nich weszła w skład The Woo. Naturalnie wyłonili się z nich także raperzy. Oczywiście najpopularniejszym raperem z Woo Crips, jak i w ogóle z Woo jest Pop Smoke. Pop Smoke dość mocno spopularyzował frazę Woo. Pop Smoke pochodził z Brooklynu. Brooklyn to jeden z pięciu okręgów Nowego Jorku. Dokładnie mówiąc, Pop Smoke pochodził z dzielnicy Canarsie na Brooklynie. Canarsie Nazywany jest też The Floss lub 90s. Pop Smoke był powiązany z setami takimi jak 833 Crips, 50 clocc i 100 Glocc oraz 092 MLBOA. MLBOA to skrót od My Lifetime Brothers Over Anything, a 092 odnosi się do numeru ulicy. Pop Smoke dość mocno spopularyzował New York Drill, co jednak nie oznacza, że to on go stworzył i że nie ma innych raperów przedstawiających ten gatunek, ani że przed Pop Smoke'iem nie było tego typu raperów w Nowym Jorku, ale do tego przejdziemy sobie później. Po śmierci Pop Smoke'a w lutym 2020 roku na scenie powstała pewna dziura. Mówiąc prosto, Pop Smoke był uważany za króla drillu z Nowego Jorku, no więc po jego śmierci powstało bezkrólewie. Jednym z głównych kandydatów do zajęcia jego miejsca jest Fivio Foreign. Fivio Foreign jest po tej samej stronie barykady co Pop Smoke. Fivio należy do setu 800 Florence Side i jest to set Cripsów. 800 Florence Side działa na innej dzielnicy Brooklynu, East Flatbush. Fivio ma nawet projekt, którego nazwa nawiązuje do jego setu. Fivio jest blisko związany z paroma innymi ikonami drillu z Nowego Jorku. Mam na myśli Bobby'ego Shmurdę i Rowdy'ego Rebela. Oni i Fivio dorastali na tej samej dzielnicy. Bobby Shmurda i Rowdy Rebel to kolejni dwa raperzy, którzy są pewnymi ikonami drillu z Nowego Jorku. Choć część z was pewnie będzie myślało nad tym, czy w ogóle można zakwalifikować ich do tego podgatunku. Shmurda i Rebel należeli do setu GS9. Jest to set Cripsów należący teraz do afiliacji Woo. Shmurda i Rowdy wybili się jakieś 8 lat temu. Najbardziej zrobił to Bobby za pomocą swojego kawałka Hot N-Word. W tym kawałku Bobby wymienił ksywy wielu członków GS9, co pomogło policji ich dorwać. W tym samym roku, w którym Bobby dropnął ten kawałek, on i Rowdy zostali aresztowani i skazani na 7 lat więzienia. Wielu innych członków GS9 również zostało aresztowanych i oskarżonych w związku z tą samą sprawą co Bobby Shmurda i większość z nich nie miała tyle szczęścia, bo jak zobaczycie, kto jeszcze był tam oskarżony i kto jaki dostał wyrok, to były tam wyroki typu 50 czy nawet 90 lat więzienia. Po tym wydarzeniu set GS9 znacząco przystopował i ograniczył swoje funkcjonowanie. Pod koniec 2020 roku Rowdy opuścił więzienie, a w lutym 2021 roku na wolność wyszedł także Bobby. Na Bobbym ciążyła ogromna presja, bo wiele osób oczekiwało jakichś hitów. Niestety kawałki, które Bobby dotychczas dropnął, średnio spodobały się publiczności, tak samo jak niektóre inne jego posunięcia.
O Rowdym też jest dość cicho, no więc Bobby i Rowdy dość mocno przycichli i obecnie trudno ich brać pod uwagę jako postacie istotne dla drillu. Innym raperem z Woo, który zdobywa rozgłos, jest Fetty Luciano. Warto powiedzieć, że Fetty to młodszy brat Rowdy'ego Rebela, więc o ile Rowdy siedzi cicho, o tyle Fetty zdobywa rozgłos. Fetty także związany jest z GS9. Innymi raperami, których można wskazać, mogą być Young Casamano czy Dusty Locane. Raperami, którzy należą do Woo, ale są z Bloodsów, a nie z Cripsów, mogą być na przykład Diso czy JD. Oni należą do setu OMB. Innym setem Bloodsów należącym do Woo był Treyway. Do Treyway należał 6ix9ine, jednak po tym jak 6ix9ine nakupował w sądzie na członków tego setu, no to set ten przestał działać. Więc podsumowując, Woo to afiliacja, w której jest mnóstwo setów Bloodsów oraz Cripsów. Wymieniliśmy sobie parę tych setów. Ogólnie wymienienie wszystkich z nich jest trudne, no i trochę nie ma sensu, bo tych setów jest naprawdę bardzo dużo. Jednak warto dodać, że Woo składa się też z trzeciego gangu, o którym pewnie nawet nie słyszeliście. Mówię tu o Wave Gangu. Wave Gang działał na Brownsville, który też jest dzielnicą Brooklynu. Do Wave Gangu należało kilku raperów, w tym Max B. Max B jest dość rozpoznawalnym raperem z Nowego Jorku. Aresztowano go za rabunek i morderstwo w 2009 roku i skazano na 75 lat więzienia, no co w praktyce oznaczało dożywocie, jednakże dzięki apelacji wyrok ten zmniejszono do 20 lat więzienia. Rzekomo po kolejnej apelacji wyrok ten zmniejszono jeszcze bardziej, bo tylko do 12 lat, jednak co do tego nie jestem pewien, bo Max B w tym układzie powinien wyjść w 2021 roku, no a to się nie stało niestety. Albo stety, zależy jak patrzeć. W 2012 roku policja w Nowym Jorku przeprowadziła zmasowaną operację przeciwko Wave Gangowi i aresztowano kilkudziesięciu istotnych członków tego gangu. Po tym wydarzeniu resztki Wave Gangu, które zostały na ulicach, zasiliły szeregi Woo. Więc podsumowując, Woo to wielka afiliacja wielu setów Cripsów, Bloodsów oraz pozostałości Wave Gangu. No więc skoro już opisaliśmy sobie Woo, no to teraz w podobny sposób opiszemy sobie także Choo. Choo także jest wielką afiliacją różnych setów, z tym, że do Choo należą sety gangu Gangster Disciples. Mamy tu podobną sytuację co z Cripsami i Bloodsami. GD najpierw powstało w Chicago, a potem z biegiem lat rozrosło się I po prostu zaczęło działać też w innych miastach, w tym właśnie w Nowym Jorku. No i dlatego mamy dzisiaj sety GD w Nowym Jorku należące do Choo. W tym momencie mała dygresja oraz shoutout dla Kacpra z Drill News, no bo powołałem się na jego informację. GD ma około 37 tysięcy członków, no i jeśli chodzi o Chicago, to jest to jeden z większych gangów w mieście. Dla porównania BD ma około 6 tysięcy członków. Zapraszam oczywiście na fanpage Drill News. Wracając, Choo zawiera w sobie dużo setów GD. Warto dodać, że GD są czasem nazywani Folk Nation, w skrócie Folk, no i w kontekście GD z Nowego Jorku często używa się tej nazwy. Folk byli afiliacją założoną przez Larry'ego Hoovera, który już wtedy był w więzieniu. Miała to być wielka afiliacja gangów afroamerykańskich, latynoskich oraz białych, której celem miała być kontrola nad Chicago. GD lub Folk zaczęli działać w Nowym Jorku około lat 90. i na początku byli sojusznikami z późniejszymi Woo. Jednym z setów GD działającym w Nowym Jorku jest set No Love City. No Love City działa też w Chicago, no i działa także w Nowym Jorku. Innym setem jest Blixky Gang. Do Blicky Gangu należał raper 22Gz, którego uważa się za jednego z twórców New York Drillu. Tutaj widzimy, że Pop Smoke nie był pierwszym dużym drillowcem z Nowego Jorku, bo przed nim byli chociażby 22Gz czy Bobby Shmurda razem z Rowdy Rebelem. Wokół GD oraz Blixky Gangu działa także tak zwane Too Real Affiliance. Jest to coś w rodzaju ekipy czy setu, jednak twórcy tego tworu nie do końca chętnie tłumaczą, czym dokładnie jest Too Real Affiliance i czym różni się od Blicky Gangu. Więc jak widać, Choo polega na tym, że sety GD trzymają się razem, no i w tym działa też Blixky Gang, który jest dość rozpoznawalny z uwagi na obecność chociażby 22Gz. Sama nazwa Blicky wzięła się od slangowej nazwy na handgun, no czyli taki mały pistolet ręczny. Innym gangiem, którego odłamy działają w Choo, jest gang Hoodstars. Warto powiedzieć, że Hoodstars jest odpowiednikiem Wave Gangu po stronie Choo, no bo to są podobne sytuacje. Hoodstars sobie działało, straciło wielu członków przez działania policji, więc resztki, które zostały na ulicach, zasiliły większą afiliację. Ogólnie w Choo działają także sety Bloodsów i Cripsów, ale jest ich dość mało, więc możemy przyjąć, że Choo składa się z setów GD, reszta Hoodstars i ma trochę setów Bloods i Crips. Podsumowując, Woo, Cripsi, Bloodsi oraz resztki Wave Gangu. Choo, Gangster Disciples oraz resztki Hoodstars oraz trochę setów Bloodsów oraz Cripsów. No i teraz pytanie, dlaczego Woo i Choo się bifują? Nie jest to taka prosta kwestia, no bo warto zwrócić uwagę na fakt, że Woo i Choo to kwestia ostatnich kilku, kilkunastu lat, a gangi i sety, które je tworzą, istnieją dużo dłużej. Beef Woo versus Choo to skutek wielu beefów pomniejszych setów. Wiele setów tworzących Woo i Choo się ze sobą beefowali już wcześniej, na przykład No Love City z GD, Beefowało się z ekipą Shmurdy, czyli z Cripsami. Wave Gang beefował się z Hoodstas. Te wszystkie pomniejsze beefy ostatecznie przeniosły się na duży beef Woo vs Choo. Warto zwrócić uwagę na kilka incydentów, które miały miejsce. W 2014 roku gość o ksywie D-Block był bossem GD w Nowym Jorku. D-Block dowiedział się, że członek Cripsów nakapował lub ma nakapować, więc D-Block kazał go sprzątnąć. Jednakże cała akcja poszła źle i zamiast tego członka Cripsów niewinna 10-letnia dziewczynka została postrzelona w szyję. Przeżyła, ale policja zadziałała i uruchomiła tzw. RICO Charge. D-Block został aresztowany i oskarżony o próbę morderstwa i spisek w celu popełnienia rabunku. Przyznał się do winy i dostał 20 lat więzienia. Inny ważny członek GD, nazywający się Geraldo Eleanor, został oskarżony razem z paroma innymi członkami GD o zastrzelenie małego chłopca za zabawę na ich terenie. Eleanor został skazany na 25 lat więzienia za udział w tym morderstwie. Istnieją teorie, że w związku z tą sprawą oskarżony był także 22GZ, jednak sprawa przeciwko niemu miała zostać umorzona, a on sam był nieletni w momencie tego zdarzenia. Okej, i to by było na tyle w tym odcinku. Ja się już z wami żegnam. Jeśli odcinek się wam podobał, to dajcie łapkę w górę, suba oraz wejdźcie na mojego Instagrama, na mój muzyczny kanał oraz oczywiście na grupę Trap Community Polska, do której link macie w opisie. A tymczasem ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, siemaneczko, no i cześć.